Cześć! Poznamy teraz wszystkie wzory figur płaskich. Mamy tak, trójkąt o podstawie A, czyli ten dolny bok to A, a wysokość jego oznaczamy H. I wzór na pole trójkąta to pole równa się jedna druga, czyli połowa podstawy, czyli A razy H. Teraz czas na kwadrat. Kwadrat ma wszystkie boki takie same. Jego wzór na pole to A razy A. A A razy A to jest A kwadrat. Teraz prostokąt. Prostokąt ma boki dwóch długości równoległe do siebie. Mamy oznaczone A i A te podstawy, a boki pionowe oznaczone B i B. I teraz wzór na pole. Pole to się równa A razy B. A teraz romb. Romb to taki kopnięty kwadrat, czyli ma takie same boki równej długości i oznaczyliśmy sobie wysokość H. I teraz wzór na pole rombu to będzie A razy H, czyli podstawa razy wysokość, bok razy wysokość. Mamy jeszcze jeden wzór na pole rombu. Jak narysujemy sobie jego przekątne, to możemy za pomocą przekątnych wyznaczyć też pole. Nazwijmy je sobie M i N. I teraz pole, drugi wzór na pole rombu to jest jedna druga, czyli połowa, razy jedna przekątna i razy druga przekątna. A równoległobok to taki trochę kopnięty prostokąt lub też rozciągnięty romb. On ma równe boki, te naprzeciwko siebie A i A i te naprzeciwko siebie, równoległe do siebie B i B i wysokość H. Wzór na pole równoległoboku to jest A razy H. Trapez z kolei ma podstawy równoległe do siebie A i B, a boki mogą być pod różnym kątem ustawione. No i oczywiście wysokość oznaczamy H. Zawsze spada pod kątem prostym na podstawę. I teraz wzór na pole trapezu. Pole trapezu to jedna druga, czyli połowa, suma podstaw A plus B i wymnożone razy H. Czasami znajdziecie to jak, zapisane jako A plus B podzielone na dwa razy H. I teraz trapez jest yy, takim ogólnym czworokątem, bo na przykład kwadrat, prostokąt, romb i równoległobok są trapezami, e, tylko takimi szczególnymi. Więc jeśli nie możecie zapamiętać wzorów na pola tamtych czworokątów, zawsze możecie za pomocą wzoru na pole trapezu obliczać pole pozostałych tych figur.
No i oczywiście jeszcze pole koła musimy poznać. E, widzimy, że promień koła mamy oznaczony literką R. R to promień, czyli wzór na pole mamy taki. To jest pi, taka liczba wyliczona, e, i razy R do kwadratu, czyli R razy R. A pi, e, to jest mniej więcej trzy przecinek czternaście.